Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale. Ja nazywam się Radek, a my kontynuujemy przygodę z Cosmic Wheel Sisterhood. Wracamy, mamy Abramara przed sobą, mamy coś dziwnego w oknie. Jesteśmy po odcinku, w którym spotkaliśmy się z przeszłością naszej Fortuny, kiedy jeszcze z koleżankami się bujała po ziemi, miała food trucka, były czasy, że tak powiem, a teraz będziemy dalej musieli się z tym kosmicznym bytem dogadywać, chociaż akurat Abramara w sumie lubimy. Jeżeli wam się seria podoba, zasubskrybujcie kanał, bardzo mi to pomoże. A my już klikamy dalej i patrzymy, co się dzieje. To nie było takie złe, prawda? Ten arbiter, Tea, ona się wydawała całkiem miła. Tak, mam wrażenie, że ona faktycznie, szczerze chciała pomóc. To nie jest vibe, który zbyt często dostaje się od różnego rodzaju magicznych autorytetów. A, to całkiem, że tak powiem, e, mocne z twojej strony, tak po prostu przyznawać, że tworzysz nowy, nową talię do przepowiadania przyszłości. No cóż, a mówimy, już musimy wybrać jakiś wybór. Ten, ta, ta talia nie, nie będzie sekretem zbyt długo. Jakoś tak czuję się mocno, odkąd cię spotkałam. Nie czułam się jakoś przerażona przez te... Um, chyba to po prostu. Ta, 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 ta talia nie będzie tajemnicą przez zbyt długi czas tak naprawdę. Lepiej e, liczyć na sympatię arbiteru, arbitrów już wcześniej, jakby dać im. To w sumie dobry, dobry, dobra myśl, nie pomyślałem o tym nawet wybierając tą opcję, ale faktycznie mówiąc im o tym, poniekąd jeżeli ta talia faktycznie, a nie wydaje mi się, że będzie tajemnicą, bo jeżeli ludzie zaczną przychodzić, rozmawiać z nami i będziemy im wróżyć, no to ta talia, ta talia szybko, że tak powiem, pójdzie dalej. No to cóż, może warto zyskać arbitrów wcześniej poparcie. O, to dobry punkt, o którym mówisz. Cieszę się wiedzieć, cieszę się wiedząc, że jestem w dobrych rękach. A więc co, czy powinniśmy teraz może zająć się tym czytaniem, które wcześniej już mieliśmy zrobić? Um, to może poczekać. Masz wiadomość, która czeka na odczytanie, tak czy siak. Ale o co chodzi? Boisz się? Boję. I kto? Ja. <laughs> Tak, trochę się boję. <laughs> Co? Dlaczego? E, mam, że tak powiem, inne już istoty odczytywały dla mnie karty, kamienie, kości, różnego rodzaju e, inne te jakby zawieszki. Cokolwiek tylko ci do głowy przychodzi. Ale to, co ty robisz, to mam wrażenie, że nie jest takie po prostu odczytywanie przyszłości. Mam wrażenie, wrażenie jak gdybyś wręcz szargała koło kosmosu. To twoje odczyty są zbyt głębokie i zbyt ostre. Ale tego rodzaju poziom wiedzy i odczytu jest czymś, co chyba jest dobre dla czytacza w przyszłości, prawda? Absolutnie, jesteś najlepsza w jaką osobę, jesteś najlepsza w tej kwestii, jak nikogo lepszego nie widziałem podczas całej mojej długiej egzystencji. Ale odkrywanie się do twojej sztuki, przed twoją sztuką jest jakoś takich, z jakiegoś powodu męczące.
Ja się cieszę mimo wszystko. To są wręcz wieki, odkąd ktoś wywołał jakiś rodzaj strachu czy niepokoju we mnie. I za to ci dziękuję. Cieszę się, że cię w takim wypadku napełniam strachem. Ale nie wydaje mi się, ale nie myśl sobie, że będziesz w stanie odłożyć to twoje czytanie tak w nieskończoność. <laughs> Pewnie, pewnie. W takim wypadku nie pozwól, żebym cię zatrzymywał. Wychodzi na to, że masz przyjaciół, którzy są chętni spotkać się z tobą ponownie. Być może. Czy, czy ja znowu mam wrażenie, czy znowu nam e, kompletnie jakby odgłosy poszły się walić? Nie, jest, jest cicho po prostu, mam wrażenie. Okej. Najwyżej będziemy znowu za chwilę ściszać. Niestety pod tym kątem ta gra akurat ma duży problem z sobą. Skoczmy sobie do e, naszego robienia kart. Mamy trochę tych, mamy trochę energii, więc możemy coś zrobić. Teatr chciałem zrobić już wcześniej. Dobra, teraz tak, no nie możemy dużo fioletu użyć. Mamy teatr i to jest pilot z kultu maszyny. Nie pasuje mi do teatru. Gold Blower mi totalnie pasuje do teatru. To jest, tylko że nie mam tylu tych. Nie mam fioletowych. Fuck. Ale mam niebieskie. Matka, mm, wilk i jej dzieci. Behemoth zrodzony z błędnego opowiadania popularnej baśni. Każdym razem, kiedy wiedźma opowiada historię, ziarno wiedzy absorbuje jakby ten cały, że tak powiem, nie źródło, ale esencja, powiedzmy, jej słów. Kiedy ta historia jest dokonywana, narracja jest wykonywana tyle razy, ile tutaj, to pomniejsze behemoty mogą się pojawić. Czyli jak dużo razy się opowiada jakąś historię, to mo- może się z tej historii zrodzić behemot. Matka Wilk teraz wędruje poprzez kosmos, e, adoptując różne osierocone magiczne stworzenia. Zajebiście, bierzemy. Teraz musimy coś z ziemią i z ogniem wziąć. Golden Shovel mi się nie podoba. Asteroidy mi się totalnie podobają. Bierzemy asteroidy. No i zobaczmy teraz, jak to wszystko w tym teatrze musimy, na pewno na scenie, na pewno na scenie to układamy. To Matkę Wilk to my trochę tutaj sobie zwiększymy. Tam są w ogóle te dzieci, dzieciątka jeszcze. Dzieciątka będą siedzieć tutaj na publice. Matka Wilk jest o, o, ogromna. Tutaj jakaś kometa, gwiazdy sobie lecą też. Może nie ma ich dużo, ale ona otoczona swoimi dzieciątkami siedzi w tym teatrze. Nie jest to najpiękniejsza karta, przyznam szczerze. Ale jest jaka jest. A proszę bardzo, ten spike w głośności jest szalony. Cenna lekcja. Otóż komnaty domu opery, a właściwie po prostu opery, powodują, że jakiekolwiek znaczenia rezonują dosyć mocno w, kontekst, w każdym kontekście. Jest to być może karta autorytarna, ale jest bardzo sprawiedliwa. Matka Wilk zajmuje się dyscypliną i tą dyscyplinę przekazuje z dosyć dużą furią. Asteroidy natomiast zapowiadają nadchodzącą tragedię. Boże, ta karta się zrobiła bardzo przykrą kartą, szczerze mówiąc. Autorytet, sabotaż, yy, jakaś przeciwność, sprawiedliwość. Też yy, mamy tutaj osąd i test. Mhm.
Nie jest to najpiękniejsza karta, ale nie chodzi mi o piękno wizualne, chodzi mi o to, że jest to smutna karta. Myślałem, że z Matką Wilk będzie karta bardzo przyjemna, ale no się myliłem dosyć mocno. Dobra, klikamy sobie w okno. Mamy tutaj... O! Mamy tutaj różnych chowańców, którzy przyszli z, lis- z, z listami. Może zacznijmy od tego ogniskowego chowańca? Droga Fortuno, czy to prawda, co przekazał mi w e, Sokół Arbitrów? Czy naprawdę możesz teraz przyjmować gości? O mój Boże, to były wieki. Jak się miewasz? Chciałabym cię odwiedzić. Daj mi znać, kiedy jesteś gotowa, żeby się ze mną spotkać. Jasmine, wpadaj. Jasmine już tutaj leci. Ale to czy nie jest ta jedna z koleżanek, którą mieliśmy na ziemi? Nie. Jestem tak szczęśliwa, że mogę cię zobaczyć, Fortuna. Dziękuję, dziękuję, że przybyłaś. Tęskniłam za tobą. Kocham cię, ja ciebie też kocham. Siema, Jasmine, w takim wypadku. Myślałam, że wciąż masz ten cały swój wyrok na karku. Osiem e, wieków jeszcze. Jakim cudem, jak ci się to udało zrobić, że udało ci się złagodzić Aedanę? Nie udało. To arbiter, który chyba mnie pożałował po prostu. Właściwie pożałowała. Cóż, nawet więcej niż mnie pożałowała. Wydaje mi się, że trochę jej zaimponowałam czy coś. W każdym razie złagodziła moją, mój wyrok, zniosła ban na odwiedziny, bo uznała, że Aedana i jej kara były troszkę zbyt ostre dla mnie. No i ten arbiter miał do cholery rację w tej kwestii. To znaczy, ja bym się nie ośmieliła sprzeciwić osądowi Aedany, no ale jakby fakt, że zakazała ci posiadać gości, to jest kara, która jest karą tak naprawdę dla całego Kowenu, nie tylko dla ciebie. Przecież ty jesteś tak cenna dla nas wszystkich. Tak bardzo tobą tęskniłam. Ja też tęskniłam za tobą. Więc powiedz mi, co mnie minęło przez te dwa wieki? Och, zamknij się, to ty mi opowiedz o tobie. A ja nie za bardzo jestem gotowa o tym mówić. To nie jest też zbyt piękna historia. Izolacja naprawdę powoduje, że idzie się pewnymi mrocznymi ścieżkami. Raczej chciałabym posłuchać o czymkolwiek, jeżeli chodzi o świat zewnętrzny. To by troszkę poprawiło mojego ducha. A, okej, okej. O czym byś chciała wiedzieć w takim wypadku? Mm, jak się miewa? Może, może o niej najpierw. Pracujesz nad czymś ciekawym? E, zobaczmy, co Jasmine nam powie. W rzeczy samej pracuję. E, właśnie zajmuję się poprawieniem sztuki e, zaczarowanego chanoju. Chanoju? Czy to jest coś z herbatą? Tak, to jest herbatą, wiedziałem. Haha. Także znane jako magiczna sztuka herbaty. <laughs> Ty zawsze kochałaś swoje kwiaty i rośliny. W jaki sposób udało ci się skupić na akurat robieniu herbaty? Cóż, spędziłam wieki, stając się coraz bardziej intymną w kwestiach wszelkiego rodzaju flory, coraz więcej o nich wiedziałam, o tych kwiatach i roślinach. I w końcu nawet moje książki na ten temat pomogły mi, pomogły wielu wiedźmom w całym uniwersum i wtedy, kiedy to zrozumiałam, chciałam zacząć zajmować się dokładaniem swoich cegiełek do społeczności z czymś może bardziej praktycznym. Skupiałem się na tworzeniu wielu różnych ususzonych mikstur, które zbierało się z mojego które zbierałem z mojego prywatnego ogrodu. Kwiaty, które tworzyłam, które hodowałam, były hodowane poprzez utrzymywanie delikatnego balansu światła, muzyki, nawet poezji i bardzo dużej ilości nawozu. <laughs> Tak w sumie to teraz zajmuję się bardziej, można powiedzieć, magicznymi ziołami. Można stworzyć różnego rodzaju dopalacze kreatywności, otwieracze umysłu, projektory astralne, nawet kanały przywoł- przywoływania. Jestem całkiem popularna teraz i wewnątrz, i poza Covenem, tak swoją <laughs> drogą. I też wydajesz się być bardziej pewna siebie niż Jasmine, którą kiedyś znałam, tak. Cieszę się z tego tytułu. Przyniosę ci trochę herbaty następnym razem, jak się spotkamy. Dziękuję. W każdym razie, mm, jak się tam miewa Coven w dzisiejsze dni? O, jest całkiem potężny, powiedziałabym. Urośliśmy, właściwie to wyrośliśmy poza jakąkolwiek skalę. Na pewno jesteśmy więksi niż jakikolwiek inny Coven, zarówno w wiedzy, jak i w mocy. Chociaż to staje się coraz bardziej wymagające tak naprawdę w jakiś sposób dalej działać zgodnie z, z kierunkiem, który obrała sobie Aedana. Ona stworzyła taki system, w którym wszyscy mamy pewnego <laughs> rodzaju kwartalne... <laughs> Co, co kwartał sprawdzamy, jak nam idzie, tak? Jak nam się udaje na nasze działania. Czyli innymi słowy mają K P I <laughs> wrzucone. Nie ma tak korporacja wiedźmowa. W każdym razie to spowodowało, że urośliśmy naprawdę ponad wszelką miarę. Wiele innych kowenów próbuje nas imitować, tak żeby chociaż móc z nami w jakikolwiek sposób rywalizować, ale niektóre wiedźmy mają problem, jakby utrzymują, żeby się utrzymać w tej grze. A jeśli zakumulujesz zbyt dużo niskich ocen i recenzji, to cię wyrzucają z kowenu. I mi idzie dobrze na szczęście, więc nie ma się co o mnie martwić. Fuck Aedana. <laughs> Podoba mi się to, że możemy od razu to powiedzieć. Fuck Aedana, a co mi tam? Fortuna! Nie możesz mówić takich rzeczy, jeśli planujesz dołączyć z powrotem do naszego kowenu. Albo dołączyć do jakiegokolwiek kowenu właściwie w tym momencie. Musisz szanować swoich starszych. Ale ciężko jest nie, nie nienawidzić Aedany w tym momencie. Ten absurda, ta absurdalna kara, która tak naprawdę skrzywdziła mnie już na całą moją resztę egzystencji. Przykro mi to słyszeć, Fortuna. To faktycznie ja jestem trochę tutaj nieczuła w tej kwestii. Ja nawet nie jestem w stanie sobie wyobrazić tego, jak się czujesz w tym momencie. Chcesz o tym pogadać? Nie. Jeszcze potrzebuję trochę czasu. Raczej wolałbym się skupić na tym, żeby wrócić do kontaktu z rzeczywistością. Czegokolwiek tego potrzebujesz, Fortuna. W każdym razie, jakiekolwiek może smakowite plotki? Wow, <laughs> nie sądziłem, że cieszy cię plotkowanie. Bo nie cieszy, ale wiem, że ciebie cieszy. A przy okazji jestem strasznie znudzona. Więc e, trochę tak się zastanawiam nad tym, żeby dołączyć do klubu plotkarskiego. <laughs> To cudowne. Um, a jest jakiś może gatunek, którym jesteś zainteresowana? Hmm.
Jakiekolwiek kłótnie, dramy, dokładnie, jakiekolwiek dramy, które nie zauważyłam. Um, jest ich nawet zbyt dużo, tak bym mogła powiedzieć. Ale jak to? Cóż, nowy system Aedany powoduje, że wszyscy się jakby staliśmy bardziej ze sobą rywalkami niż towarzyszkami. Niektóre z nas nawet działają w pewien niezbyt zdrowy sposób. Liderka jest jedną, e, jedyną, która osądza, czy nasze e, działania są satysfakcjonujące, więc niektóre wiedźmy e, dały się ponieść żądzy sabotowania innych, tak żeby ich własny progres wyglądał lepiej w oczach Aedany. No dalej, Aedana przecież chyba jest na tyle inteligentna, żeby widzieć przez te różnego rodzaju spiski. No ja nie wiem, jest dużo wiedźm, które, e, na które trzeba patrzeć tak naprawdę na ręce, żeby zobaczyć, czy coś robią. Nie daj, nie daj się jej oszukać. Jestem przekonana, że to jest wszystko już uznane i zapisane w planach Aedany. Żebyście się stały silniejsze albo jakiekolwiek inne gówniane pomysły na temat dynamizmów poszczególnych relacji ona tam sobie wymyśliła w tym momencie. Ale to nie może... Czy ty jakby zgadzasz się z jej systemem? Cóż, publicznie oczywiście, że tak. Ale nie pozwól, żeby to wyszło z tego pokoju. Powiem ci jedną rzecz. Mam pewne przemyślenia w tej kwestii, tak. Wierzę, że ten system można by trochę poprawić, żeby taka prywatna, prywatne szczęście było trochę bardziej zaznaczone w tych planach. Nie wiem do końca, jaki jest cel Aedany, ale to... To troszkę jest już chyba zbyt dużo to, co ona robi. <laughs> Let's take that bitch down. <laughs> Nie, nie, bez przesady. Tamto fuck Aedana było wystarczające. Mam nadzieję, że się wszystko poprawi. Tak, ja też. W każdym razie, słuchaj, może nowy, nową talię do przepowiadania przyszłości. O, wow! Czy jest bezpieczna? Jest niepodobna do czegokolwiek innego, co kiedykolwiek widziałem. To nie jest po prostu tarot. Każda karta jest zrobiona bezpośrednio przeze mnie. I z tego, co mogę powiedzieć w tym momencie, to ona chodzi jeszcze głębiej i jaśniej. W, nie, pozwala mi osiągnąć jaśniejsze widoki niż jakikolwiek zestaw kart yy, wyroczni. O, to brzmi ekscytująco. Ale nie mówię o Aedanie. <laughs> Oczywiście, oczywiście, rozumiem. Ja wiem, że nie lubisz łamać zasad, ale nie wydaje mi się, że je łamię. Zbanowałam, co prawda, moją talię, ale to jest coś kompletnie nowego. Może właśnie tego sobie życzyła, że to się stanie? No nie wiem, Fortuna. Jesteś w końcu wygnana w każdym razie. Więc w sumie jak, jaką krzywdę może spowodować to, że sobie wróżysz tak daleko od Kowenu? Ja nie powiem Aedanie. No i dzięki. Więc a może chcesz małe czytanko? No pewnie. <laughs> Było tak dawno, odkąd ostatni raz czytałaś karty dla mnie. Co to była za ostatnia rzecz, o którą cię zapytałem? W jaki sposób sprawić, żeby arbiter się w tobie zakochał? Och, zamknij się. Bogowie, masz rację. Kompletnie zapomniałem o tej dziewczynie. Boże, co za wspomnienie.
Zastanawiam się, co ona teraz robi. Może o to zapytamy karty. Możemy w to spojrzeć właśnie kartami, jeśli chcesz. Nie, to już jest przeszłość. Mam bardziej ważne sprawy. No to w takim wypadku, jak mogę ci pomóc? Mój magiczny ogród ostatnio sobie niespecjalnie radzi. Wydaje mi się, że jest chory. I nie mogę do końca zrozumieć, jaki jest problem. Więc a, moje pytanie brzmi tak. Co jest nie tak z moim ogrodem? Jakby. Ma to sens. Choroba. Okej, i coś jeszcze? A skoro jesteśmy w tym temacie, chciałabym wiedzieć, jak, jaki czeka los moje kwiaty. Czy przetrwają tą chorobę, czy też może staną się sławnym na całym kosmosie? Co tak naprawdę, jak, na czym skończy się mój projekt? Rozumiem. Dobra, skupimy się na, skup się na zapachu twojego ogrodu, kiedy ja będę tasować karty. Ja się wczuwam w to tasowanie kart, nie wiem, jakoś mega mi się to podoba. O, dobra, cenna lekcja. Fuck, sabotaż. Sabotaż to jest totalnie to się dzieje. To jest sabotaż. Aedana przeklnęła twój ogród. Ona testuje cię w sekrecie, żeby cię uczynić silniejszą. Zazdrosna wiedźma cię sabotażuje. Ktoś, kto odwiedził twój ogród ostatnio, zasiał tam pewne spaczone ziarno. Twoja duma... Twoja duma zatruła glebę. Sukces spowodował, że jesteś arogancka i twój ogród z tego tytułu cierpi. Wow, nawet możemy jej pocisnąć w tym momencie. Nie wiem, czy ona się wydawała. Wydawała się arogancka według was? Mi się wydaje, że nie była arogancka. Mi się wydaje, że po prostu no, mówi o swoim ogrodzie, bo się jara nim i opowiada swojej koleżance, której dawno nie widziała. Mi się wydaje, że to jakaś... Mm, ale może, może, może Aedanę właśnie wrzućmy. Może chodzi o to, że żebyśmy właśnie ją przeciwko Aedanie nastawiali. Spróbujmy. Aedana przeklnęła twój ogród. Testuje cię w sekrecie. Nie ma mowy! A więc to o to chodziło. Wiedziałam, że wyczułam coś ostatnio dziwnego. Nawet nie zamierzam próbować mówić czegokolwiek yy, przeciwko niej. A, cokolwiek. Nieważne. Ja będę dalej w to grać. Ja po prostu cieszę się, że to nie jest moja wina. Zamierzam udowodnić jej, jak dobrym ogrodnikiem potrafię być. No i powodzenia. Dobra. Czy tak nie do końca nastawiliśmy ją przeciwko niej? Mm, teraz trochę nie wiem, czy dobrze to, to zrobiłem. Guardian, Ego, Happiness, Indifference i Stagnation. Okej. Okay. Będzie ciekawe, jak to wpłynie na ogród. Mamy kilka możliwości zadziałania. Twój ogród stał się samoświadomy i będzie, stanie się samoświadomy i będzie wędrować przez kosmos, błogosławiąc martwe krainy. Będzie przywracał życie do opuszczonym gwiazd, opuszczonym gwiazdom. O kurde, super, podoba mi się. Twój ogród rozrośnie się ponad najdziksze oczekiwania. W sumie to jest florist. No tak, florist to jest idealnie do niej, jakby nie patrzeć. Będziesz akceptować nawet różnego rodzaju uczniów, którzy będą opiekować się ogromnymi kwiatowymi domenami. Eee, Jade Sculptors, czyli rzeźbiarze. Jade to jest, zapomniałem teraz słowa, jadeitowi rzeźbiarze. Eee, uzależnią się od twoich produktów. Staną się twoimi największymi kupcami, ale także twoją największą odpowiedzialnością.
To też jest bardzo ciekawe. Ale nie, nie, nie chcę tego używać w tym momencie. Myślę, że ten chodzący ogród to jest tak super opcja. Bierzemy go. Twój ogród się rozrośnie, tak. O bogowie! Będę matką! <laughs> No tak, w sumie poniekąd. Wow, nie spodziewałem się takiej reakcji. <laughs> Gratulacje. To jest fantastyczna informacja. Będę się musieć chyba trochę lepiej zajmować moim kochanym ogródkiem. Chciałbym, chciałabym, żeby stał się najpiękniejszą istotą na świecie. Nie mogę pozwolić Aedanie, żeby zrujnowała moje dziecko. Zobaczysz. A i oczywiście będziesz matką chrzestną, prawda? Jeśli nie masz problemu z faktem posiadania wygnańca jako matki chrzestnej. <laughs> Oj, cicho tam, głupia. Pomogę ci z wszystkim, czego będziesz potrzebować, jasne. Dziękuję. I trochę przy okazji energii mi się fajnie ułożyło. Chcesz może dalej pokopać? Nie, dziękuję, wystarczy. To wystarczająco dużo emocji jak na jeden dzień. Ja nawet nie wiem, w jaki sposób udało mi się przetrwać bez twojego wsparcia i yy, przewodnictwa przez te dwa wieki. No całkiem nie najgorzej z tego, co widzimy, tak? Babka ma udany ogród, działa dobrze w systemie Aedany. Nie byliśmy jej potrzebni do niczego. A to ponieważ jesteś naprawdę zajebistą wiedźmą. Moja talia jest dobra tylko, żeby wiedzieć tak naprawdę, co się stanie w przyszłości i to, jak niesamowita jesteś. Ale to wszystko i tak jest zależne od ciebie, z czy bez moich przewidywań. A, Fortuna, jesteś naprawdę zbyt miła. Tęskniłam za tobą tak bardzo. Ja za tobą też tęskniłam. A teraz muszę wracać do swojego ogrodu, ale obiecuję ci, że zamierzam zadośćuczynić ci za te wszystkie czasy, które straciliśmy. Także widzimy się niedługo. No dzięki, że wpadłaś. I bzium odleciała na liściach? Tak to kurczę wyglądało. Mamy dużo energii. Idziemy robić nowe karty. Musimy mieć więcej kart. Musimy mieć więcej kart. Jesteśmy uzależnieni od kart. O, dobra, Quicksand Graveyard. Kurde, to jest... Czy chcemy więcej tego? Czy chcemy więcej ognia? Chcemy więcej ognia w naszym życiu. Um, Seed of Knowledge. Astralny behemoth, który... Zaraz, a tam był też jakiś opis tego wszystkiego. Magiczny cmentarz dla wiedźm, które odważyły się um, próbować e, coś zmienić e, z czasem, trochę wpływać na czas. E, te piaski ruchome absorbują ciała i zmieniają duszę w ciepło. Intry- intrygujące. Astralny behemot to jest ziarno wiedzy, który chowa się za księżycami planet, co do których, które mają na swoich, swojej powierzchni jeszcze nie do końca rozwinięte kultury. Takie jak na przykład system solarny Ziemi. On wkłada mity z innych światów, z innych krain i wymiarów do umysłów ludzkości, a właściwie śmiertelników, i potem prowadzi ich i chroni. Ciekawe. Myślę, że może się to fajnie odnaleźć w naszym płomienistym świecie. No i teraz jeszcze co z jakiegoś takiego atrybutu. No nie mogę niestety skrzydeł, chociaż myślałem o tym przez chwilę. Mamy teraz w ogóle dużo tych atrybutów. Czy one się zwię... Czy ich ilość się zwiększyła? Jakby mam takie wrażenie.
Zobaczmy. Veridis Mirror. Możemy użyć tego lusterka. To jest lusterko, które pokazuje tylko odbicie swojego właściciela. Nie można kłamać, kiedy patrzy się w to lustro, więc wiedźmy używają go, żeby dowiedzieć się, czy same siebie oszukują. Co zdarza się nader często. O kurczę, myślę, że nie tylko wiedźmy tak mają swoją drogą. O mój Boże, to będzie, to będzie bardzo dzika karta. Więc postarajmy się chociaż trochę zrobić ją, nie wiem, sensowną. Lusterko mnie zastanawia. Ja chcę to lusterko? Tylko chyba muszę mieć swoją drogą. A jakbym troszkę pomniejszył tego byczka, <laughs> że tak powiem, i wstawił to lusterko tutaj. Teraz to sobie obrócimy. Czy mogę drugie wstawić? Mogę. Świetnie. A czy mogę to... O, proszę bardzo. Nie, nie, nie chciałem tego pomniejszyć. Fuck. Trochę się to trudno nawiguje. Chciałbym, żeby to było mniej więcej podobne. A zaraz, przecież to mogę skopiować. To mogę wywalić. To mogę skopiować. I teraz to mogę obrócić. No i w ten oto sposób. Tylko że musimy to pod y, naszego ziomeczka dać. No ej, ta karta się zrobiła jednak w sumie całkiem fire, nie? Nie wiem, czy coś tutaj dorzucimy jeszcze. Możemy zrobić coś takiego. O Boże, to się kompletnie zlewa. To chyba nie ma sensu za bardzo, ale wiem, co możemy zrobić. To mi się nie podoba. To sobie wywalmy. Ale możemy tutaj dać jedną maskę, a tutaj dać drugą maskę. I teraz to wygląda nader ciekawe. No, trochę. Myślę, że spoko. Myślę, że jest fajna. Fajna karta nam wyszła. Dużo różnych połączeń tutaj następuje. I mamy kartę niewypowiedzianych słów. One mm, wręcz za dużo tutaj, jak to powiedzieć, wylewa się wręcz stąd nienawiść i żal. E, Te piaski w pewien sposób zatruwają swoich wizytorów, odwiedzających gości. Kiedy jest, kiedy jest wkurzony, Behemot sabotuje zrozumienie. Aha, czyli ten Behemot, który normalnie pomaga w tej sytuacji, jak się wkurza, no zresztą tutaj faktycznie wygląda trochę na wkurzonego, jakby dotyk y, ziarna może rozwijać y, pewnego rodzaju introspekcję i litość. Natomiast lusterko y, po prostu wymazuje wszystko, co nie jest prawdą. Y, Oszustwo, nie, niewiadomość, nie, nie, niewiadomość, no niewiadoma, introspekcja, sabotaż znowu, opozycja znowu, ale też litość i również dobrobyt. Także to jest bardzo interesująca karta, ona może na różne sposoby zadziałać. Czy mamy jeszcze energię, żeby coś zrobić? Nie mamy. Mamy zdecydowanie za mało energii, żeby coś zrobić. No dobra. Moi drodzy, w takim wypadku w tym miejscu skończymy sobie ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. W przyszłym odcinku mamy kolejną osobę do spotkania, tak mnie mam przynajmniej. I e, mam nadzieję, że się świetnie przy tej serii bawicie. Ja uważam, że naprawdę ciekawy tytuł i bardzo dobrze się e, przy nim bawię. Zobaczymy się już niedługo. Zasubskrybujcie kanał, jeśli tylko możecie, a my się słyszymy już w kolejnym odcinku. Cześć!